Witam serdecznie wszystkich. Dzisiaj przystępujemy do czyszczenia, w sumie do rozbierania najpierw Cattlemana 3,5 cala, a potem do czyszczenia. Zapraszam do oglądania. A więc czyszczenie zaczniemy od takich oto narzędzi. Taki mamy śrubokręt duży, posłuży nam do odkręcenia tej śruby. Musiałem go przyszlifować. Dwa podobnej wielkości w zasadzie do większości śrub i potrzebne będą dwa do odkręcenia tego. To jest blokada tego sworznia bębna. Oraz całkiem malutki do odkręcenia takich tam rzeczy. Zobaczymy w trakcie. Po pierwsze demontujemy bębenek. Od razu chciałem przeprosić za rodzaj, jak to będzie wykonane wszystko, bo niestety nagrywam jedną ręką, jedną będę pokazywał. Więc tak, kiedy już pozbędziemy się naszego bębenka, zaczniemy od odkręcenia tych dwóch śrubek. Ja to robię na przemian, po trochu ta, po trochu ta. Dość duże naprężenia tam występują, a na końcu ta. Dobrze, mamy zdemontowaną rękojeść. Tutaj jest sprężyna napinająca kurek. Ją będziemy luzowali za chwileczkę. Tu są części, a tak wyglądają śrubki. Odkręcamy lub luzujemy całkowicie tą sprężynę. Tutaj jest jedna właśnie o tych, mowa była o malutkiej śrubeczce. Mniej więcej tutaj jest. Pamiętamy, aby ją zdemontować, tą śrubeczkę ze sprężynką przed demontażem tego kurka. Chyba że chcemy zgubić sobie parę części. A znajduje się tam właśnie coś takiego. Dobra, przystępujemy do odkręcenia tego kabłągu. Raz, dwa, trzy. Obojętna kolejność. A tak wyglądają śrubeczki od tego. W środku widać sprężynę dwupalczastą. Zaczniemy od odkręcenia tej śruby. To w zasadzie możemy sobie odkręcić na samym końcu. Więc jak widać na załączonym obrazku, będziemy usuwali spust, blokadę bębna w dowolnej kolejności. Tu już jedna śrubka się sama odkręciła podczas strzelania. I tą śrubeczkę tutaj, która odpowiada za blokadę tego dzyndzla.
Blokada bębna i jej śruba. A tutaj spust i jego śruba mocująca. Teraz odkręcimy ten zabezpieczenie do ładowania. Tutaj łusek. Tą śrubkę demontujemy. Tak to wygląda w częściach pierwszych. Przepraszam, kolejność miała być w ten sposób. Teraz, gdy już mamy zdemontowaną tą małą śrubeczkę tutaj, możemy spokojnie odkręcić tą tu dużą i wyciągnąć nasz kurek. Bez obaw, że coś nam tam wypadnie nagle, bo by mogło wystrzelić gdzieś w tym kierunku, gdzieś tam i mógłby być problem ze znalezieniem tak małych elementów. Ok, tak to wygląda. Tu mamy pazur. Pazurek nasz, tutaj się zakłada, ciach. No i się wsuwa go tu. No to może teraz ta nieszczęsna nasza śrubeczka blokująca sworzeń. Oto tak to wygląda. No, myślę, że w tym stanie już będziemy czyścili, bo lufy chyba wykręcać nie będziemy. Części wyszło nam tyle. Bębenek, sworzeń, elementy rękojeści, kurek, sprężyny, kabok. Tu proszę, ile śrubeczek. W Remingtonie szczerze jest tego chyba, nie wiem, mniej niż połowę mniej. Dziękuję za oglądanie. Ja przystąpię sobie do czyszczenia. Każdy to robi trochę na inny sposób. Ja może pokażę w następnym filmiku, jakich używam środków, jakich urządzeń, szczotek, no i ogólnie tak może bardziej niż tak szczegółowo. Dziękuję, do zobaczenia.